Cześć mali odkrywcy! Dziś zapraszam Was do bajkowego świata kolorowych piórek i ptasich zgadywanek. Razem poznamy tajemnice naszych pięknych ptasich przyjaciół. Ja jestem Bambam i będę Waszym przewodnikiem. Zanim zaczniemy, prosimy o subskrypcję kanału. A teraz pierwsza zagadka. Rozpoczynamy naszą ptasią przygodę od spotkania z królem nieba na białych skrzydłach. Kto to może być? Duży ptak z wielkim pomarańczowym dziobem. Możemy go spotkać na polach i łąkach. Kto to jest? Brawo! Odpowiedź to bocian. Ciekawostka. Bociany są uznawane za znak szczęścia i są symbolem radości. Następny w naszej ptasiej ekipie to mistrz biegu jak burza. Kto to może być? To największy z ptaków. Wcale nie lata, ale za to bardzo szybko biega. Kto to jest? Odpowiedź to struś. Strusie są najszybszymi biegaczami wśród ptaków i potrafią osiągnąć nawet osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Teraz witamy w naszym zespole kolorową artystkę dźwięku. Kto to może być? Na gałęzi siedzi, w piórkach tęczowy blask. Kto to jest? Gaworząca artystka, powtarzająca każdy dźwięk. Odpowiedź to papuga. Papugi potrafią naśladować ludzkie mowy i różne dźwięki otoczenia. Kolejny bohater w naszym ptasim zespole to posłaniec pokoju na skrzydłach. Kto to może być? W mieście, na rynku, ktoś w koronie piór. Kto to jest? Posłaniec w białym fraku przynoszący listy radosne. Odpowiedź to gołąb. Ciekawostka, gołębie były używane jako posłańcy od starożytności i są symbolem pokoju. Nasz ostatni bohater to słodziutki śpiewak ogrodowy. Kto to może być? Na gałązce siedzi, piórka złote jak słońce. Kto to jest w klatce malutkiej śpiewający ogrodowy ptaszek? Odpowiedź to kanarek. Kanarki są znane ze swojego pięknego śpiewu i potrafią nauczyć się różnych melodii. Dziękuję, że towarzyszyliście mi w tej ptasiej podróży. Mam nadzieję, że zgadywanki o naszych kolorowych przyjaciołach sprawiły Wam radość. Do zobaczenia przy kolejnych ptasich łamigłówkach.